Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku e, wracamy do prawdziwego życia na tym kanale i dzisiaj będziemy składać Lego Speed. To jest Camaro, jak tutaj status pewnie oświetla za bardzo. O, tak to powinno wyglądać. Tu mam takie i to jest to, to zdjęcie z prawdziwego życia, to jest z Lego, to jest ten samochód. Jak zostawicie mm, trzy lajki w górę, to nagram drugi odcinek, gdzie będzie Lego. Tak samo będzie Lego. No i co? Widzimy się, jak będę w połowie i będę budować. Widzowie, otwieramy drugą paczkę, a my tyle zrobiliśmy dopiero. I otwieramy drugą paczkę. Halo. O. Widzowie, teraz otwieramy paczkę numer cztery i będzie piąta i już kończymy zestaw. Jesteśmy na pięćdziesiątej ósmej stronie. Będzie ostatnie cięcie, jak już zrobimy. Widzimy się, jak zrobię to. Widzowie, zbudowaliśmy tyle właśnie. Mm, mamy już szybkę zrobioną z dziewięćdziesiąt cztery. Mamy włożoną szybkę, czyli mamy już dach, widzowie. Zostały nam, widzowie, jeszcze, yy, czekajcie, sprawdzę, widzowie, opony i ludzika wsadzić do samochodu. No i co, widzowie, wtedy skończyliśmy, więc chodźcie, wam już pokazuję, jak to tam wygląda. Widzowie, no właśnie, już skończyliśmy wszystkie opony i teraz proszę, pierwsza oponka. Druga oponka. Trzecia oponka i, o, i czwarta. Uważam, że to jest, widzowie, najlepszy samochodzik. No i co, widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Tak prezentuje się pudło, tak prezentuje się nasz samochód. To by było na tyle z tego odcinka. Cześć, pa i do następnego. Cześć!